Antosiu?
Babka lekarska.
A do czego jej używamy? Wyrwijcie każdy po jednym. Do czego jej używamy?
Żeby do lekania.
Do leczenia. Jak mamy ranę, jak się skaleczymy na rączce, to musimy tak zgiąć, zgiąć i zawinąć paluszek.
Do leczenia.
To Rysiu zawinie paluszek Antosiowi, tak zegnie, zegnie, a Antoś Rysiowi, tak?
Nie. Nie.
Jakby był skaleczony.
Nie.
No do tego służy właśnie babka lekarska, prawda, Antosiu?
Nie, to trzeba położyć tu.
No trzeba. I jak zawijamy?
No, ale to trzeba tak.
Zgadza się. I wtedy to leczy.
Tak.
Ten listeczek leczy różne rzeczy. Jak jest skaleczenie, to nie biegniemy szybciutko, do tatusiu skaleczony, tylko bierzemy taką kawałek listeczka, tak sobie go rolujemy i przykładamy na rankę. I zawiązujemy czym? Trawką.
Trawką.
Czy fajne było spotkanie z tchórzofretkami?
Tak.
No to idziemy dalej. Fajnie, że pamiętaliście o tej babce lekarskiej, bo to jest wspaniałe ziele, które dał nam Bóg, żebyśmy sobie mogli poradzić.
Babka.
Lekarska.
Tak, babka lekarska.
Tak.
A na przykład.